998, w centrum miasta jest pożar. Przyjąłem, jedziemy. Hej, wczoraj widziałem coś dziwnego w parku. Co takiego? Dwóch ludzi się kłóciło i wyglądało to bardzo groźnie. Nie wiedziałem, co zrobić. To brzmi niebezpiecznie. W takich sytuacjach musimy wiedzieć, jak zareagować. Co? Ale jak? Co powinniśmy zrobić? W takich sytuacjach musimy zadzwonić po pomoc. W Polsce numer na policję to 997. To bardzo ważne, żeby go zapamiętać. 997? To bardzo proste, już zapamiętałem. Tak, 997 to numer, który możemy wybrać w każdej sytuacji awaryjnej, czyli kiedy potrzebujemy pomocy policji. O, to dobrze wiedzieć. A co jeszcze powinniśmy wiedzieć? Są różne sytuacje, kiedy powinniśmy zadzwonić na policję. Powiem Ci o 5 przykładowych. Pierwsza to na przykład, gdy widzimy, że ktoś coś kradnie, na przykład rower, albo telefon, albo jakieś zabawki ze sklepu. Druga sytuacja to gdy widzimy wypadek samochodowy. Dwa auta, które zderzyły się. Trzecia sytuacja to gdy widzimy, że ktoś bije się albo jest w niebezpieczeństwie, na przykład przed kimś ucieka i krzyczy. Czwarta sytuacja to gdy ktoś widzi coś podejrzanego, na przykład jakiś obcy samochód, który kręci się w okolicy. Piąta sytuacja to gdy ktoś potrzebuje pomocy w nagłym przypadku, na przykład kiedy zgubiło się dziecko. O, zagubione dziecko to bardzo poważna sprawa. Musimy szybko wezwać policję, żeby mogła pomóc. Pamiętajmy, żeby zawsze dzwonić na numer 997, gdy potrzebujemy pomocy policji. Teraz, dzieci, powtórzcie za mną. 997. Zapamiętacie to?
Hej, ty, a słyszałeś, co się stało w parku tydzień temu? Nie, a co się stało? Mały chłopiec spadł z huśtawki i bardzo się zranił. Ludzie próbowali mu pomóc, ale nie wiedzieli, co robić. O, to straszne. Co powinniśmy zrobić w takiej sytuacji? Musimy zadzwonić po pomoc. W Polsce numer na pogotowie to 999. To bardzo ważne, żeby go zapamiętać. 999? Już zapamiętałem. To bardzo proste. Kiedy dokładnie powinniśmy dzwonić na pogotowie? Jest kilka przykładowych sytuacji, kiedy powinniśmy dzwonić. Na przykład, gdy ktoś jest chory. Ma silne bóle brzucha albo nie może oddychać. W innym wypadku druga sytuacja to na przykład, gdy ktoś zostanie potrącony przez samochód. Trzecia, na przykład ktoś zemdlał i nie może się obudzić. Czwarta, ktoś na przykład zjadł coś, czego nie powinien, czyli ma alergię. Albo ugryzł go owad i ma trudności z oddychaniem. Piąta sytuacja to gdy ktoś ma poważne poparzenia, na przykład od ognia lub gorącej wody. O, poparzenia mogą być bardzo bolesne i niebezpieczne. Musimy szybko wezwać pogotowie, żeby pomoc przyszła jak najszybciej. Trzeba zapamiętać, żeby zawsze dzwonić na 999, jeśli chcemy, żeby pomoc medyczna przyjechała. A teraz, dzieci, powtórzmy razem. 999. A ty tam? Słyszałeś dźwięk syren wczoraj wieczorem? Tak, słyszałem. A co się stało? Był pożar w domu w naszej okolicy. Straż pożarna musiała interweniować. O, to musiało być straszne. A co powinniśmy zrobić, jeśli widzimy pożar? W takich sytuacjach musimy zadzwonić na 998. Jest to numer straży pożarnej i trzeba go zapamiętać. 998? Już zapamiętałem. Tak, 998 to numer, który wybieramy, gdy widzimy pożar lub coś zagrażającego życiu. A kiedy jeszcze powinniśmy dzwonić na 998? Na przykład, gdy widzimy pożar w budynku, w domu lub szkole. Widzimy też na przykład, że samochód się pali. Możemy czuć gaz w domu lub w innym miejscu.
Na przykład, gdy ktoś jest uwięziony w windzie i nie może się wydostać. Piąta sytuacja to na przykład, gdy ktoś jest uwięziony w płonącym budynku, stoi w oknie i krzyczy o pomoc. O, to bardzo poważne. Musimy szybko wezwać straż pożarną, żeby mogła uratować ludzi. Pamiętajmy, 998 to numer na straż pożarną. I trzeba zawsze go wybierać, gdy widzimy pożar lub inną sytuację zagrażającą życiu. Teraz wiecie, co robić, gdy ktoś potrzebuje pomocy. Bądźcie czujni i bezpieczni. Pamiętajcie, dzieci, że w razie niebezpieczeństwa możecie zadzwonić na policję, straż pożarną lub pogotowie. Numery telefonów to 997 dla policji, 998 dla straży pożarnej i 999 dla pogotowia. Ważne jest, aby znać swoje miejsce pobytu i umieć je opisać. Na przykład jestem obok sklepu o nazwie takiej i takiej, jestem w domu, mój adres to, ale pamiętajcie, dzieci, żeby swojego adresu nie podawać osobom, których nie znacie. Pamiętajcie, że każda z tych służb jest gotowa, by wam pomóc w trudnych sytuacjach.